Rozwój przestrzenny Poznania obejmuje dwa zagadnienia. Pierwsze to miasto usytuowane na swoim pierwotnym miejscu, to jest na Ostrowie koło katedry Świętych Apostołów Piotra i Pawła. Drugie wiąże się z dziejami miasta przeniesionego na lewy brzeg Warty w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku i lokowanego na miejscu w pobliżu osady Świętego Gotarda, gdzie przez wieki swoją siedzibę miał zakon dominikanów, a dziś jezuici. Z tego wynika, że mamy do czynienia niejako z dwoma ośrodkami osadniczymi, których funkcjonowanie określały dwa różne systemy prawne. Dla starszej osady miejskiej, czyli miasta na prawie polskim, było to prawo ziemskie, zaś dla miasta lokowanego w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku prawo magdeburskie. Najstarszy widok miasta autorstwa Brauna pochodzi z siedemnastego wieku. Dzięki niemu możemy poznać nie tylko rozplanowanie przestrzenne Poznania, ale i usytuowanie najważniejszych budowli miejskich, sakralnych i innych wyznaczających sylwetę miasta. Ogólny zarys oraz granice Poznania wyznaczał wieniec murów obronnych z basztami o nazwach urobionych od cechów zobowiązanych do ich obrony wraz z przyległym do nich odcinkiem obwarowań. Mury oddzielały miasto lokacyjne od jego przynależności, to jest przedmieść, jurydyk, otaczających go osad młyńskich oraz licznych wsi należących do króla, miasta, szlachty, instytucji kościelnych. Poznań stanowił centrum konurbacji, czyli sąsiadujących ze sobą miast. Były to Ostrów, zwany Ostrówkiem lub Ostrowem Tumskim, na północ od Ostrowa Tumskiego, którego centrum stanowiła katedra poznańska, znajdowała się Śródka, miasto biskupów poznańskich, a na południe Chwaliszewo, miasto kapituły katedralnej, od lokacyjnego Poznania oddzielone Cybiną i Wartą. Z czasem w tym zespole powstały nowe miasta Piotrowo i Stanisławowo, zwane miasteczkiem, Łaciną lub przedmieściem Świętego Rocha.
Centralną częścią miasta był rynek z ośmioma ulicami wychodzącymi z narożników oraz czterema dzielącymi zabudowę mieszczańską na pierzeje, kwatery. Ulice środkowe wiodły do bram Wielkiej, Wrocławskiej, Wronieckiej oraz Wodnej, zamykających wylotowe trakty z miasta, usytuowane przy ulicach o tej samej nazwie. Profesor Przemysław Biskupski z Politechniki Poznańskiej opracował komputerową wizję przemian przestrzennych Poznania i jego otoczenia.
To, co mnie jakby zachęciło do, do, do badań na temat Poznania, to bardzo różne opinie, które się pojawiały w, zarówno w tej sferze medialnej, jak i w różnych opracowaniach książkowych, naukowych i tak dalej. Opinie te bardzo często sprzeczne ze sobą, no powodowały, że człowiek z natury rzeczy chce, chciał dojść do, do tego, jak ta, to miasto, jak jego struktura rzeczywiście wyglądała. Poznań przez ostatnie dwieście lat przechodził bardzo burzliwe swoje przemiany i to, co właściwie dzisiaj oglądamy, dzisiejszą przestrzeń, tak naprawdę niewiele ma wspólnego z tym, co było kształtowane do, do końca osiemnastego wieku. Można podzielić to miasto na jego rozwój, jego proces rozwoju. Można podzielić na takie trzy charakterystyczne okresy. Pierwszy okres to jest właśnie od samego zarania istnienia tego miasta do końca osiemnastego wieku i to był taki proces, nazwijmy, ewolucyjny. Rozwój podporządkowany uwarunkowaniom przyrodniczym. dziewiętnasty wiek już jest tym okresem, gdzie właściwie zrywa się z tym, z, z tą zasadą budowania struktury miejskiej. Cele polityczne odgrywają tutaj główną rolę. Właściwie to, co oglądamy w strukturze miejskiej obecnie, to jest to zlepek właśnie tychże trzech okresów. Tak jak powiedziałem, ten pierwszy okres to jest kształtowany do końca osiemnastego wieku, później cały dziewiętnasty wiek i okres już po drugiej wojnie światowej, który też w sposób znaczący to miasto przekształcił. Drugi etap rozwoju tej struktury miejskiej Poznania, kształtowany w dziewiętnastym wieku, podlegał jakby tym uwarunkowaniom czysto politycznym. Budowa twierdzy Poznań w sposób znaczący wpłynęła nie tylko na sam kształt przestrzenny miasta, ale również na, w sposób znaczący wpłynęła na uwarunkowania przyrodnicze. I to była zasadnicza zmiana, która, która no, spowodowała, że ten krajobraz tego miasta całkowicie się zmienił. Polegało to na tym, że twierdza, system obronny, a właściwie te istniejące uwarunkowania, te istniejące cieki wodne zostały przekierowane w nowe fosy, w nowe koryta tych fortyfikacji, tak aby stanowiły one dodatkową, dodatkowy element obronny. To spowodowało właściwie zanik tej charakterystycznej, tego charakterystycznego układu wyspowego miasta, który do końca osiemnastego wieku był kształtowany. Kolejna zmiana, która nastąpiła już w, w ostatnim, już w okresie powojennym, była związana z zatwierdzeniem planu ogólnego miasta Poznania, zakładający bardzo znaczące jego przekształcenia, podporządkowujące właściwie tę strukturę miejską uwarunko- systemowi komunikacyjnemu. No tutaj też ten czynnik polityczny odgrywał rolę. Chodziło o to, że proste układy komunikacyjne bardzo dobrze służą pewnej kontroli społecznej. Stąd budowa ulicy Estkowskiego, tych ronda Rataje, ronda Śródka i tak dalej, i tak dalej. Kolejny element, na szczęście niezrealizowany, też trasy dwupasmowej, który miał iść przez Aleję Marcinkowskiego w dół, tu gdzie obecnie jest Kościół Świętego Marcina i dalej w dół idąc Piekarami przez Stary Browar. Najgorsze w tym wszystkim było to, że to, że bardzo mocno w tym czasie zaingerowano w istniejące struktury historyczne tego miasta.
Śródka, Ostrówek, Ostrów Tumski, Chwaliszewo, miasto lokacyjne, wszystkie te elementy dawnego traktu królewskiego należącego do najistotniejszego pod względem tożsamości obszaru miejskiego został całkowicie zdewastowany.
Ważną rolę w całej konurbacji odgrywały przedmieścia skupione wokół klasztorów, jak święty Wojciech na wzgórzu jego imienia, kościołów parafialnych, jak święty Marcin, osady rzemieślnicze, garbary, rybaki. Przestrzeń otaczającą lokacyjny Poznań wypełniały liczne osady wiejskie należące do miasta, kapituły katedralnej i króla, Czapniki, Kundorf, Musza Góra, ogrody, rataje, zawady czy komandoria z kościołem świętego Jana.
Charakterystyczną cechą Poznania, ale też nie tylko Poznania, bo również innych miast w Wielkopolsce, jest wielowątkowość. Na czym to polega? Wielowątkowość, czyli miasto nie składa się w swojej strukturze z jednego elementu albo z rozbudowy, z procesu rozbudowy jednego elementu, ale składa się właściwie z kilku mniejszych elementów, które istnieją obok siebie. Są to odrębne układy kompozycyjne z indywidualną formą samej głównej przestrzeni, jak i z indywidualną formą zabudowy. Wynikało to z, z kilku czynników. Przede wszystkim z czynników własnościowych. Miasto lokacyjne i otaczające go osady były własnością króla, bo to było miasto królewskie. Ale już od Chwaliszewa w kierunku Ostrowa Tumskiego właścicielem był Kościół. Każdy z tych włodarzy no, swoją prowadził swoją własną politykę przestrzenną. Dlatego też na przykład Chwaliszewo czy Ostrówek, czy tutaj Piotrowo był, stały się miastem, były miastami na tych samych prawach, co miasto lokacyjne Poznań. Drugą cechą, która wyróżniała, która powodowała, że, że te, ta zabudowa i ten układ był indywidualny, no bo to był czynnik społeczny. Społeczny, dane jednostki osadnicze były zamieszkiwane przez pewną grupę ludzi, która zajmowała się jakimś tam rzemiosłem. W Poznaniu było tak, że tych rzemiosł w danej osadzie było kilkoro, ale zawsze był ten, to rzemiosło wiodące.
Tak? I ono właściwie decydowało o, o, o indywidualności i o formie też zabudowy. I ten, to, ten rodzaj rzemiosła w znacznym stopniu wpływał na formę tychże budynków.
Miasto do końca osiemnastego wieku wyróżniało się naturalnym systemem wodnym. Niewiele jest miast w Europie i na świecie, które zachowały tak bogaty układ przyrodniczy, jakim był system wodny Poznania.
Poznań był pierwotnie, właściwie do końca osiemnastego wieku, miastem położonym na wyspach. Ten czynnik przyrodniczy odgrywał tu bardzo istotną rolę. Ten układ przyrodniczy był utworzony przez rozlewiska rzeki Warty, a także dopływające do tej Warty różnego rodzaju rzeczki, ruczaje, mniejsze, większe. To z, z tych głównych można wymienić tutaj Bogdankę, Wierzbak, Strugę Karmelicką, zwaną kiedyś Kamionką. Była też Noteć. Nie ta Noteć, która gdzieś tam obecnie istnieje, ale bo słowo Noteć w języku staropolskim oznacza coś dodatkowego, ale była również Cybina, była Rzeczka Główna, była Struga Wildecka. To wszystko tworzyło przebogaty układ wodny, tworzący wyspy. Do tego jeszcze trzeba dodać, że spadek rzeki Warty na odcinku tutaj, powiedzmy sobie, od obecnej trasy hetmańskiej do ulicy Bałtyckiej, czyli położonej tam po drugiej stronie przy Kobylym Polu, jest niewielki. I ta Warta przez właśnie ten bardzo niewielki spadek tworzyła meandry. Społeczność, która tworzyła to miasto, koegzystowała z tym, z tym układem wodnym, wykorzystywała go. Trudno, żeby nie korzystać, to przynosiło no, w, w, w określone profity. Szereg młynów, wiatraków i tak dalej, tutaj w, w liczbie naprawdę imponującej, no, był takim, te budynki były takim wyraźnym takim elementem ubarwiającym tę przestrzeń tego miasta.
Pierścień murów obronnych wykorzystujący naturalne cieki wodne i rzekę Wartę był sprzężony z zamkiem na górze Przemysła.
Ten czynnik obronny to miał niesłychanie duże znaczenie. Stąd zachowywanie tych układów wodnych, które no, temu przeciwnikowi, który chciał tutaj zdobyć to miasto, no w znacznym stopniu te układy wodne mu przeszkadzały. Stąd y, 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 nie zasypywano, nie, mimo że w, jakby w trakcie istnienia y, z pewnością te układy wodne w, w wielu przypadkach przeszkadzały, ale nie zasypywano właśnie ze względu na, na, ten, na tę obronność. Kolejna rzecz, no to korzystanie z tej wody. Wiele rzemiosł korzystało z tego układu wodnego, chociażby właśnie rybacy, którzy mieszkali tutaj na Rybakach. Z, tutaj o chociażby osada Garbary, która była odrębną wyspą, tam mieszkali czerwono- i białoskórnicy, którzy, e, który, no, bez tej wody byłoby to niemożliwe, żeby oni nie, nie korzystali.
Polskie miasta nie były duże ani powierzchniowo, ani liczebnie. Osiemnastowieczny Poznań, liczący dwanaście i pół tysiąca mieszkańców, w porównaniu z pruskim osiemdziesięciotysięcznym Wrocławiem, był bardziej funkcjonalny i przyjazny jego mieszkańcom. Dodatkowo system wodny Poznania, oprócz funkcji użytkowych i obronnych, przydawał miastu jeszcze wyjątkowych walorów estetycznych. Krajobraz Poznania dzięki kompozycji wynikającej z natury wyróżniał się przestronnością i wizualną otwartością, mimo strzegących go murów.
W panoramie, i tutaj bardzo ładnie tutaj to widać na tej wizualizacji, że w panoramie tego miasta widać tę odrębność. To był niesłychany walor tego miasta, co przydawało temu miastu no, niesłychanej urody, tak? Szczególnie widocznej ze strony Warty. I tutaj słusznie swojego czasu profesor Alfred Kaniecki napisał taką książkę Poznań, życie miasta wodą pisane. I on właśnie już ten, ten walor tego miasta związany z tą wodą zauważył.
W dobie przedrozbiorowej o rozwoju przestrzennym miasta decydowały władze miejscowe, czy to świeckie w postaci samorządu miejskiego, czy też kościelne w osobach biskupów poznańskich. Po rozbiorach decyzje dotyczące miasta zapadały na zewnątrz.
dziewiętnasty wiek jest właściwie okresem, gdzie przypisano temu miastu, o tym pisze profesor Ostrowska-Kębłowska w swojej książce, o, o, o rozwoju budownictwie miasta Poznania w dziewiętnastym od tysiąc siedemset osiemdziesiątego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego. O tym pisze, że Poznaniowi przyznano status pewien, określony. Do końca dziewiętnastego wieku Poznań był pozbawiony jakiejkolwiek infrastruktury. Pierwsze rury kanalizacyjne były wkopywane dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku. Jakikolwiek rozwój tego miasta torpedowały władze wojskowe, które twierdziły, że to zmniejszy obronność twierdzy. Także życie tego miasta podporządkowane życiu tej twierdzy. Zredukowane właściwie miasto do takiego poziomu miasta peryferyjnego, garnizonowego, tak? Bez przemysłu, który decydował w dziewiętnastym wieku o rozwoju, o zamożności do tego miasta. Tu tego przemysłu nie było. W znacznym stopniu to miasto było jakby stłamszone. To właściwie spowodowało, że część ludności niemieckiej uciekła, uciekała już z tego miasta. Nikt nie chciał tutaj mieszkać. Więc dlatego, tylko i wyłącznie dlatego cesarz Wilhelm drugi w, w, na początku dwudziestego wieku, w tysiąc dziewięćset drugim powiedział, że Poznań już nie będzie twierdzą, a będzie miastem rezydencjonalnym. Czyli znowuż ktoś z zewnątrz decydował o tym mieście.
Odtąd Poznań postrzegany jest w dużej mierze przez pryzmat zmian, które zaistniały w nim na przestrzeni ostatnich dwustu lat. A przecież miasto ma dużo dłuższą i bogatszą historię.
Ja chciałem pokazać tu w tych swoich, poprzez te swoje badania i przez to pokazanie tej wizualizacji, odtworzenie tego miasta, że historia tego miasta zaczęła się znacznie wcześniej, tak? Że dziewiętnasty i dwudziesty wiek jest tylko i wyłącznie pewnym etapem jego rozwoju, niekoniecznie rozwoju, który niekoniecznie poszedł w dobrym kierunku. Bardzo często tak się zastanawiam, a jakby wyglądało to miasto, gdyby, gdyby ta historia się inaczej potoczyła. Gdyby zachował się ten układ przyrodniczy, który jest istotnym elementem jakości tej przestrzeni, to miasto na pewno zupełnie inaczej by wyglądało. Byłoby o wiele bardziej atrakcyjne. Owszem, tych budynków by nie było, bo przecież budynki są elementem, który po stu, stu pięćdziesięciu latach się po prostu wymienia. To jest naturalny proces, tak? Ale pewien układ kompozycyjny zostaje, pewne wartości zostają. Pewne rzeczy, które są istotne dla danej tożsamości, istotne dla danego społeczeństwa. Jestem przekonany o tym, że to miasto wyglądałoby ciekawiej. Byłoby o wiele bardziej bogate.